Pochowany na tym cmentarzu Antoni Petrykiewicz, któremu było tylko trzynaście lat i o którym pisano, że karabin był wyższy od niego. A już w swoim wieku był odznaczony przez kilka odznak i orderów, a między innym był kawalerem orderu wojskowego Virtuti Militari. I po dzień dzisiejszy Antoni Petrykiewicz zostaje najmłodszym Polakiem odznaczonym tym orderem. A obok w sąsiedniej krypcie pochowany czternastoletni uczeń szóstej klasy gimnazjum Jurek Biczan, którego nazwisko stało symbolem lwowskich Orląt. Zginął w ostatni dzień walk o Lwów dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku i najpierw został pochowany na cmentarzu Łyczakowskim, tam gdzie właśnie w miejscu, gdzie zginął. A po pobudowie tych katakumb w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku szczątki Jurka były przeniesione do tej krypty. Odznaczony był Krzyżem Obrony Lwowa. Za czasów sowieckich jego pomnik na cmentarzu Łyczakowskim został rozbity i zdewastowany, a katakumby były e, zniszczone na połowę, a na połowę e, dobudowane jako warsztat kamieniarski za czasów oczywiście sowieckich. A teraz po odnowieniu cmentarza i uroczystym jego otwarciu w dwa tysiące piątym roku na swoje miejsce wróciły te tablice i pamięć o tych ludziach, a pamięcią o Jurku Biczanie i o Orlętach lwowskich jest właśnie szeroko znana i popularna piosenka o Orlętach, która tak i nazywa się o Orlątko. I a, czy początek tej piosenki: tylko mnie ciebie, mamo, tylko mnie Polski żal. I ta piosenka była napisana właśnie ku pamięci Jurka Biczana.